Serwus, hello! Tu zdrowy kontent, oczywiście jak co tydzień. Ledwo się mieszczę już na tym biurku, ale myślę, że jakoś sobie damy radę. Ja oczywiście nazywam się Kaja Klimek, ze mną kolega Brokuł, tu. Koleżanka Cytryna powróciła z dalekiej podróży. Truskawka poza kadrem, ma się świetnie. A to oczywiście jak co tydzień jest tygodnik polecajkowy, w którym film, który można zobaczyć w dystrybucji, nadal i wciąż. Do tego film, który można zobaczyć w streamingu i serial. Taka jest procedura, to się nie zmienia. Wszystko oczywiście dla Waszego zdrowia i kontentu. Zacznijmy od filmu. Szczerze mówiąc, musiałam sprawdzić, czy on jeszcze aby na pewno jest dostępny w kinach, bo bałam się, że może już nie, a nie miałam okazji się podzielić ze światem, czyli z Wami, drodzy subskrybenci, drodzy patroni, drodzy przyjaciele, drodzy zbłąkani wędrowcy, którzy trafiliście na kanał Kajutex, tym, jak bardzo ten film pokochałam. Mowa oczywiście o Kurierze francuskim z Liberty, Kansas Evening Sun. Kocham, kocham nowy film Wesa Andersona bardzo. Jest to naprawdę fantastyczna opowieść. Powrót do formy. Nie wiem, trudno powiedzieć, czy Wes Anderson kiedykolwiek z tej formy wypadł, aczkolwiek jego poprzednie filmy chyba już tak bardzo nie robiły na mnie wrażenia. Zarówno... Witam pana. O, dzień dobry. Zarówno Grand Budapest Hotel, jak i Wyspa Psów może nie zapisały się w mojej pierwszej, nawet piątce ulubionych filmów tego reżysera. Przy czym ten najnowszy, Kurier francuski, absolutnie rewelacyjny. Mówiłam o nim w moim podsumowaniu roku, do którego oczywiście możecie sobie wrócić, ale serdecznie Was zachęcam, bo to jest naprawdę zdrowy, najzdrowszy, absolutnie ważny i piękny kontent. Jest to opowieść o dziennikarzach, dziennikarzach gazety Kurier Francuski, która wydawana jest we Francji. Wszyscy dziennikarze to imigranci, najczęściej Amerykanie, zasadniczo chyba Amerykanie, którzy właśnie piszą różnego rodzaju notatki, owe dispatches ze swojego miejsca pobytu i wysyłają je do Kansas, żeby tam właśnie były publikowane na łamach tego, tego magazynu. Szefem i jakby właściwie taką ikoną tego dziennikarstwa, szefem gazety jest, jest Bill Murray w tym odcinku. Inspirowany jest oczywiście, tak jak cała ta historia, o czym już być może wiecie, załogą, historią i redaktorami, dziennikarzami, reportażystami New Yorkera, czyli znanej amerykańskiej gazety, magazynu, który ma się świetnie i wydawany jest do dzisiaj. Trochę inaczej niż ów filmowy Kurier francuski. No i co mi się w tym filmie podobało i dlaczego go serdecznie polecam? Przede wszystkim podobała mi się struktura.
Mam wrażenie, że dla Wesa Andersona stworzone są antologie. On we wszystkich swoich filmach, o czym mówiłam też na tym kanale wiele lat temu, używa takiej struktury rozdziałów, części, narratorów. To wszystko jest bardzo takie strukturalne. A tutaj ten podział antologiczny, czyli trzy zasadnicze historie, do tego prolog i epilog, bardzo się dobrze sprawdził, bo mamy trzy różne historie, trzy różne opowieści dziennikarskie, trójkę różnych bardzo dziennikarzy granych ze swadą, ze swadą. Totalne jest to zaangażowanie, zresztą jak zwykle, gdy mowa o tych aktorach, z, przez Tildę Swinton, Frances McDormand i Jeffrey'a Wrighta, dla którego zresztą rola Rebecca Wrighta została napisana. No i cóż, i oni opowiadają historię o różnych bohaterach i to się wszystko właśnie tak szkatułkowo przed nami trochę otwiera. Nie wiem, która część jest moja ulubiona, bo widziałam ten film już dwa razy i wydawało mi się, że najmniej lubię część ostatnią, tą właśnie z Roebuckiem Wrightem, inspirowanym Lieblingiem, czyli krytykiem kulinarnym, i Jamesem Baldwinem, niesamowitym amerykańskim eseistą, aktywistą również, pisarzem, reportażystą, bo ta część w tym drugim podejściu podobała mi się najbardziej. Chyba będzie potrzebne trzecie, bo wtedy może ukocham najbardziej środkową część z boskim Timothée Chalametem. Jest taka scena, kiedy on tutaj jako młody francuski nowofalowy rewolucjonista dokonuje takiego westchnienia, takiego o, w stronę Frances McDormand i to był jeden z najpiękniejszych momentów tego filmu w ogóle. Ale za pierwszym razem na przykład ta historia opowiadana przez Tildę Swinton, czyli krytyczkę sztuki opowiadająca o Benicio del Toro i Lei Seydoux jako muzie i autorze właściwie wspaniałych dzieł sztuki za kratami. No, to była historia, która wtedy przekonała mnie najbardziej. Tak czy siak jest ten film, o czym też już mówiłam gdzie indziej, ale powtórzę się troszeczkę, jest też wspaniałym hołdem dla dziennikarstwa, takiego, takiego prawdziwego dziennikarstwa, którego dzisiaj już nie ma. Wydaje mi się, że jest, tylko może trochę gdzie indziej. Może bardziej są to osoby, którym ufamy, niż media, którym ufamy. E, przypominam oczywiście dział zagraniczny, raport o stanie świata. E, polecam, polecam wszelkiego rodzaju podcasty e, i koledzy z Patronite'a, <laughs> że tak powiem. E, także to zaufanie może mieści się gdzie indziej e, i ten film e, też o tym opowiada, jak, jak dziennikarstwo wyglądało kiedyś, że było na nie dużo czasu, że można było pisać właściwie jak się chciało, co się chciało i o czym się chciało. Dzisiaj to trochę inaczej wygląda, no ale Wes Anderson jest w formie i składając ten wspaniały hołd, robi to w sposób niesamowity. No, ja kocham ten film, na samą myśl o nim się uśmiecham. Pokój, w którym jestem, trochę przypomina takie półeczko, pudełeczko Wesa Andersona, więc właściwie jest mi też gdzieś bliska Ta jego estetyka od zawsze, także cieszę się, że właśnie taką historię opowiedział. Swoją drogą <laughs> już pracuje na, na, nad następnym filmem. Pojawiają się znowu ci aktorzy, których z jego kinem kojarzymy i chyba też będzie dosyć interesująco. Jak zwykle będzie to wielka przyjemność. Tak jak jedna z moich znajomych powiedziała, zawsze jest to jak powrót do domu. Także Kurier Francuski nadal w kinach. W zdrowym kontencie nie mówimy tylko i wyłącznie o premierach, w sensie ja, brokuł i cytryna albo jakieś zastępniki. Mówimy o tych rzeczach, które są zdrowe i skłaniające do bycia content, kontentą, kontentym, czyli zadowolonym z życia, bo też po to to jest. Także to była część pierwsza.
Naked cell block J hobby room. I want to buy it.
It's not for sale.
Yes, it is.
No, it isn't.
Yes, it is.
No, it isn't.
Yes, it is.
No, it isn't.
Yes.
In short, the picture was a sensation.
Teraz część druga. Trochę zmieniamy właściwie miejsce, sposób opowiadania, rodzaj aktorstwa, rodzaj reżyserii, też sposób budowania świata przedstawionego. Wszystko tu jest zupełnie inaczej, bo jest niewiele aktorów, jest to opowieść meta, bo jest metafilmowa, jest to film o pracy nad różnego rodzaju wyobrażeniowymi sytuacjami, gdzie się granica między fikcją a, a rzeczywistością zamazuje, trudno stwierdzić. Za każdym razem, kiedy jakiś krytyk filmowy albo opowiadacz o filmie mówi, granica między fikcją a rzeczywistością jest niejasna, po-, powinna wpadać jakaś taka złotówa do wielkiej jej skarbonki, a później by to było do podziału, bo jest to dosyć wyświechtane. Tak, zdaję sobie z tego sprawę, że sama używam takich wyświechtanych sformułowań dosyć często, no ale cóż, każdy ma ten swój, to swoje lingo i czasami ono bywa takie już mało zaskakujące, ale za to film, o którym mowa, czyli Black Bear, Black Bear, Czarny Niedźwiedź, w reżyserii Lawrence'a Michaela Levine'a, który możecie znaleźć na H B O. To jest opowieść totalnie oryginalna i totalnie dziwna, zaskakująca, bardzo dynamiczna i też taka, powiedziałabym, psychodynamiczna. Nie mylić tego oczywiście z nazwą metody terapeutycznej, ale dużo się tutaj dzieje w warstwie psychologicznej. Wszystko jest bardzo dynamiczne, a w samym centrum tej historii, zresztą co widać też na plakacie do tego filmu, takim artystycznym rysunku, jest Aubrey Plaza. I tutaj uczcijmy ją przez moment. Aubrey Plaza, wspaniała aktorka o kamiennym wyrazie twarzy. Ona jest Busterem Keatonem współczesnego kina, e, która potrafi być e, zabójczo poważna i jednocześnie zabójczo zabawna. E, Przypomnijmy sobie jej rolę w serialu Legion, Przypomnijmy jej so-, sobie jej niewielką rolę w filmie Scott Pilgrim kontra Świat. Oczywiście serial Parks and Recreation, bardzo wiele różnych produkcji. Tutaj pojawia się w roli takiej właściwie pierwszoplanowej. Ym, to się rzadko zdarza. Ingrid Goes West też był taki film z nią, y, ale ona tam była jedną z głównych bohaterek, właściwie chyba pierwszoplanową też, ale nie widziałam do tej pory jej w takiej formie. Y, ona tutaj jest cała sobą. Y, odgrywa główną bohaterkę, jest to postać, która przybywa do takiego niewielkiego domu, chaty gdzieś w górach, spotyka tam, e, młode małżeństwo, no i się zaczyna. Zaczyna się opowieść właściwie mm, tocząca się na kilku poziomach. Nie będę tutaj za wiele zdradzać, poza tym, że w głównych rolach poza nią Christopher Abbott, którego pamiętamy z Girls, ale który też pojawia się w licznych filmach niedawno i ostatnio. E, lubię tego aktora. E, ma coś w sobie, jakąś taką z jednej strony subtelność, ale z drugiej strony e, też potrafi być dosyć hardkorowy. E, nigdy nie wiadomo, w jaką stronę pociągnie daną produkcję. E, więc z jednej strony Christopher Abbott, z drugiej strony Sarah Gadon, którą pamiętam z tego świetnego serialu Grace and Grace. E, można go zobaczyć na Netflixie, to jest serial na podstawie prozy, powieści Margaret Atwood, dziejący się w przeszłości. Ona też znowu, ona jest trochę jak ten Christopher Abbott. Ma w sobie taką subtelność i delikatność, ale za jej, za tą fasadą mogą kryć się bardzo różne rzeczy. No i właśnie z nich to wszystko wyłazi w tej oto chatce, właśnie w tych górach, gdzie przybywa Aubrey Plaza. No dzieją się tam bardzo różne rzeczy. Jest bardzo filmowo również, bardzo jest to opowieść też o granicach właściwie twórczości artystycznej. Nie chcę za wiele zdradzać, bo ten film ma taką konstrukcję i taki sposób opowiadania, że lepiej pewnych rzeczy... Kmici, się zgadzasz ze mną? Chodź tutaj. Lepiej pewnych rzeczy o tym nie wiedzieć, tak bym powiedziała. Także zachęcam Was, kliknijcie sobie, ten film jest dostępny już od jakiegoś czasu właśnie w serwisie H B O i warto sobie do niego wrócić. No i oczywiście część trzecia. Część trzecia, cytrynowa niech będzie, zdrowego kontentu, wszystko pod ręką. To serial, który ja widziałam parę ładnych lat temu, ale niedawno pewna moja znajoma, serdecznie ją pozdrawiam, jeśli ogląda zdrowy kontent, przypomniała mi nie tyle o jego istnieniu, tylko o fakcie, że kiedy mówiłam o nim ostatni raz i kiedy myślałam o nim ostatni raz, na Netflixie dostępny był drugi i trzeci sezon, ale nie było pierwszego. I to jest trochę trudność, jeśli chcesz polecać coś, co jest naprawdę świetne i naprawdę jest zdrowym kontentem, chociaż akurat ten serial nie opowiada o um, historiach zbyt przyjemnych, raczej mocny hardcore, bym powiedziała, jako punkt wyjścia, ale jest bardzo intrygujący. No ale o, niedawno pojawił się sezon pierwszy, więc możecie sobie obejrzeć wreszcie, jeśli nie znacie, serial The Fall. E, Serial The Fall, czyli Upadek, e, zrealizowany w latach dwa tysiące trzynastym do dwa tysiące szesnastego, czyli nie jest to propozycja nowa, ale za to jest z samego czubka zdrowo-kontentokrzewu, bym powiedziała.
Też już używam za dużo tego sformułowania. Muszę sobie wymyślić jakieś nowe anegdotki, nowe, nowe bonmociki, żeby po prostu się to nie zużyło wszystko za bardzo. Cóż to jest za serial? To jest serial, którego akcja toczy się w Belfaście. Jest to opowieść o e, przestępcy i policjantce. I teraz e, ważne jest, kto w tym serialu gra. Bo rolę y, przestępcy o pięknym imieniu i nazwisku Paul Spector y, gra Jamie Dornan. Y, to aktor, który zresztą teraz niedawno pojawił się w filmie Belfast, na którego premierę y, czekamy w Polsce. Y, I jest to aktor y, irlandzkiego pochodzenia, który świetnie też odnajduje się w tym kontekście. Jest to też ten aktor, który wcielił się w Greya, w pięćdziesięciu twarzach Greya. To nie była zbyt udana produkcja i nie mam tutaj na myśli nawet kwestii pomysłu na to, czym pięćdziesiąt twarzy Greya jest, bo jak dla mnie to jest bardzo ciekawa opowieść o kapitalizmie, o sprzedawaniu, znaczy właściwie o, roz, o, o utowarowieniu relacji między ludźmi, bo tam on jej cały czas daje jakieś prezenty, ona ich nie chce, potem je bierze. Różne tam są wątki. Tutaj by się przydał Sławoj Žižek do, do analizy tego filmu i kolejnych części pięćdziesięciu twarzy Greya. No ale jest ten Jamie Dornan, a w roli policjantki Stelli Gibson pojawia się wspaniała, jedyna w swoim rodzaju, najlepsza na świecie Gillian Anderson. I ta postać Stelli Gibson ma złapać przestępcę, który grasuje w mroku Belfastu i jest mordercą i gwałcicielem kobiet. Więc tutaj temat jest bardzo mroczny, bardzo trudny, bardzo ponury. A owym mordercą, jak szybko się dowiadujemy, jest właśnie wspomniany przeze mnie Paul Spector, który wiedzie takie podwójne życie, bo za dnia jest przykładnym ojcem rodziny, wspaniałym, a w nocy właśnie dopuszcza się takich zbrodni. I Stella Gibson ma na, na punkcie tej sprawy kmicić cichutko. Przepraszam, kotek miauczy. Ma na jego punkcie obsesję, ale to nie jest taka obsesja o charakterze jakimś prowadzącym gdzieś na dziwne manowce, aczkolwiek nie jest to w jakiś wyrazisty sposób jednoznaczne w tym, w tym serialu. Ona po prostu jest bardzo sprawną, bardzo chłodną, Gillian Anderson, e, policjantką, bardzo inteligentną. On jednocześnie jest też bardzo inteligentnym przestępcą. Więc ta relacja między nimi, takie granie w kotka i myszkę, fantastycznie niesie ten serial. On jest naprawdę mega mocną propozycją. Jeśli go nie znacie, to wyciągam gdzieś tam z odmętów i archiwów Netflixa ten właśnie serial już sprzed paru ładnych lat, bo na przykład kiedy mowa o, o tym, jak kiepsko wypadła relacja między Greyem a a bohaterką w filmie pięćdziesiąt twarzy Greya, bo tam nie było chemii między Dakotą Johnson a Jamiem Dornanem, no to tutaj to jest po prostu całe laboratorium chemiczne odpalone na pełnej, że tak powiem. Bardzo mocna relacja między nimi, dobrze się to ogląda, jest świetnie zagrane, intryga jest super mocna. Ja Was zachęcam. Nie ma to jak stare seriale, one też tutaj w ramach zdrowego kontentu będą powracać. I to tyle na dzisiaj, drodzy przyjaciele. Mamy film, mamy film w kinach, film w streamingu, mamy też serial, mamy kilka opowieści, które warto poznać, może o nich nie słyszeliście. Piszcie w komentarzach oczywiście, co o nich myślicie. Ja wszystkim bardzo dziękuję za uwagę. Dziękuję też moim patronom, w tym przede wszystkim moim patronom tytularnym, czyli Maciejowi i Wojciechowi. Zaglądajcie czasem na Patronite'a Kajutex, tam pojawiają się nowe rzeczy. Polecam oczywiście też inne rzeczy tutaj. Obiecana tydzień temu pogadanka trwająca aż sześćdziesiąt trzy minuty, poświęcona filmowi Titan w reżyserii Julie Ducournau, już lata na kanale. Trudno jej nie zauważyć, bo płomienie towarzyszą pytaniu, czy Titan to hit czy kit. Ja oczywiście uważam, że hit i gadam o tym przez kilkadziesiąt bitych minut po drugiej stronie tego biureczka, więc zachęcam Was, żeby się z tym zapoznać. Śmiało do kin, oglądajcie rzeczy, dyskutujcie w komentarzach i do zobaczenia. Pa!